Witam wszystkich serdecznie w mojej nowej serii filmików, które będą po prostu zawierały różne, mam nadzieję, ciekawe wiadomości. Oczywiście jest to czysto subiektywne, one są ciekawe dla mnie, jako pastora, jako chrześcijanina, jako człowieka. Jeśli któreś będą was nudzić, po prostu przewijajcie filmik. Ok, żeby nie przedłużać, to zaczynamy. Pierwsza informacja ważna dla chrześcijan baptystów w naszym kraju jest taka, że no właśnie, wybraliśmy dzisiaj, dosłownie przed kilkoma godzinami, nowego przewodniczącego Rady Kościoła, naszego Kościoła Chrześcijan Baptystów, czyli prezbitera Marka Głodka. Bardzo fajna, podniosła uroczystość i niech Bóg błogosławi nowego przewodniczącego Rady Kościoła. Teraz kilka takich wiadomości ze świata interesujących. Najpierw zacznijmy od tych, nazwijmy to, o zabarwieniu etycznym. Po pierwsze, Parlament Europejski, tak jak tu widzicie, będzie głosował nad rezolucją uznającą aborcję za prawo podstawowe. Fragment artykułu mówi tak: na sesji plenarnej 23 czerwca Parlament Europejski ma przegłosować wniosek w sprawie sytuacji zdrowia i praw seksualnych i reprodukcyjnych w Unii Europejskiej, który zawierałby zobowiązanie do aktywnego promowania aborcji we wszystkich państwach członkowskich. Tekst przedstawiony posłom do Parlamentu Europejskiego przez Komisję Praw Kobiet i Równouprawnienia, kierowano przez sprawozdawcę Predraga Freda Maticica, ma na celu pełne uznanie, że zdrowie seksualne i reprodukcyjne oraz prawa z tym związane są prawami człowieka. Okazuje się, że większość parlamentu poprzez rezolucję, oczekuje się, że większość parlamentu poprze rezolucję, która mówi m.in. o promowaniu edukacji seksualnej, walce z praktyką okaleczania żeńskich narządów płciowych i handlem ludźmi oraz ułatwieniu dostępu do nowoczesnych metod antykoncepcji. Jednak kluczowy punkt, który wyróżnia się w sformułowaniu tego raportu, dotyczy promocji wolnej i legalnej aborcji dla wszystkich kobiet. Ja nie będę może komentował za mocno. Kolejna ciekawa informacja, jeśli chodzi o Unię Europejską, jest taka, jak tu widzicie, czyli że eutanazja stanowiła w ubiegłym roku 4% zgonów w Holandii.
Fragment artykułu. W roku pandemii, czyli 2020, prawie 7 tysięcy osób zmarło w wyniku eutanazji, co stanowi najwyższą liczbę od czasów zalegalizowania tej praktyki dwie dekady temu. W 2020 roku w Holandii więcej osób niż kiedykolwiek zmarło z powodu eutanazji. Według statystyk oficjalnych regionalnych komisji rewizyjnych do spraw eutanazji, całkowita liczba 6938 osób poprosiła o eutanazję, która obejmuje zarówno zakończenie życia na życzenie, jak i wspomagane samobójstwo, i zmarła w wyniku procedury medycznej zalegalizowanej dwie dekady temu. Liczba ta jest nie tylko najwyższa od czasu uchwalenia ustawy w 2002 roku, ale także stanowi gwałtowny 9% wzrost od 2019 roku. Według tych komisji rewizyjnych około 5 tysięcy pacjentów z tej liczby, którzy poprosili o eutanazję, cierpiało na raka, a zdecydowana większość była osobami starszymi. Kolejny ciekawy news z podwórka Unii Europejskiej, zwłaszcza w kontekście tego, o czym mówi Biblia, że kiedyś, kiedyś, kiedyś za panowania tak zwanego Antychrysta będzie ogólnoświatowy system kontroli, sprzedaży, kupowania. Myślę, że chyba mamy kolejny malutki krok w stworzeniu, w kierunku utworzenia takiego systemu, mianowicie artykuł. Tu macie w pasku adresu strony, z których ja czerpię informacje, więc możecie zatrzymać film sobie, zobaczyć ten link, spisać, wpisać do przeglądarki. Także ten artykuł mówi o tym, że ma tytuł Pierwszy rzut oka na nowy cyfrowy portfel tożsamości Unii Europejskiej. W czwartek, 3 czerwca, czyli dosłownie przedwczoraj, Komisja Europejska przedstawiła swoje plany dotyczące unijnego cyfrowego portfela tożsamości, który ma umożliwić obywatelom dostęp do usług publicznych i prywatnych w całym bloku, zarówno w trybie online, jak i offline, po prostu poprzez kliknięcie przycisku w telefonie. Czyli będzie to taka aplikacja na smartfony. Proponowany europejski cyfrowy portfel tożsamości to aplikacja, którą obywatele mogą zainstalować w swoich smartfonach, aby przechowywać <clears throat> już zaraz, aby przechowywać elektroniczne formularze identyfikacyjne i dokumenty urzędowe, takie jak prawo jazdy, dyplom czy konto bankowe. Obecnie 14 państw członkowskich Unii ma swoje własne krajowe systemy cyfrowej tożsamości, ale we wszystkich zostały zaprojektowane w różny sposób.
Wśród zastosowań tego systemu komisja wymieniła dostęp do usług publicznych, takich jak akty urodzenia, recepty lekarskie, zgłaszanie zmian adresu, otwieranie kont bankowych, ubieganie się o przyjęcie na studia, zameldowanie w hotelu czy wypożyczenie samochodu. Europejska tożsamość cyfrowa pozwoli nam robić w każdym kraju członkowskim to samo, co u siebie, bez dodatkowych kosztów i bez przeszkód, powiedziała komisarz Unii Europejskiej do spraw polityki technologicznej Margaret Vestager, dodając, że można to zrobić w sposób bezpieczny i przejrzysty. Zgodnie z nowym rozporządzeniem wszystkie państwa członkowskie będą mogły wydawać cyfrowe portfele oparte na wspólnych standardach zarówno dla obywateli, jak i dla przedsiębiorstw. Ich używanie nie będzie jednak obowiązkowe. Teraz zmieniamy troszkę podwórko. Przechodzimy za ocean. Dla mnie osobiście ciekawa informacja na temat właśnie potęgi niektórych funduszy inwestycyjnych, olbrzymie wpływy, olbrzymia władza, olbrzymie pieniądze. To jak widzicie, to jest strona CNN Business <clears throat> i ten artykuł jest zatytułowany BlackRock, czyli jeden z funduszy inwestycyjnych i branża funduszy o wartości 15 bilionów dolarów powinny zostać rozbite, twierdzi grupa antymonopolowa. I w treści artykułu mamy m.in. łącznie BlackRock, State Street i Vanguard, czyli te trzy fundusze inwestycyjne są największymi właścicielami w 88% spółek z indeksu Standard and Poor 500, czyli 500 największych przedsiębiorstw. Zgodnie z dokumentem opublikowanym we wtorek przez American Economic Liberties Project, grupę, która rozpoczęła działalność w lutym, biorąc na celownik to, co postrzegane jest jako nadmierna władza korporacji. Dla przykładu ta wielka trójka funduszy posiada wiodące udziały w takich firmach jak Apple, JP Morgan Chase, czyli bank, i Pfizer, jeden z producentów szczepionek obecnych. Krytycy twierdzą, że BlackRock, Vanguard i State Street stały się zbyt potężne i że administracja Bidena i Kongres muszą je ograniczyć. Rozwiązaniem jest bezpośrednie uderzenie w problem koncentracji poprzez ograniczenie ich udziału w rynku, powiedział w rozmowie z CNN Business Graham Steele, który napisał artykuł dla American Economic Liberties Project. Także taka ciekawostka o potędze i całej takiej siatce powiązań finansowych. Kolejne wieści dotyczą Izraela i Bliskiego Wschodu <clears throat> dla <clears throat> chrześcijan, którzy dosłownie interpretują proroctwa biblijne. Izrael jest oczywiście bardzo ważnym krajem. Mnóstwo proroctw go dotyczy, także warto go obserwować. No i tu mamy artykuł z portalu i24 News, który mówi o tym, że obecny premier Izraela, jeszcze urzędujący Benjamin Netanyahu, wykorzystał okazję do powitania we wtorek nowego szefa Mossadu, czyli izraelskiej służby wywiadowczej, aby ponownie ostrzec przed niebezpieczeństwem, jakie stwarza nuklearny Iran. Wraz z Dawidem Barneą, czyli tym nowym szefem, <clears throat> który już jutro w zależności od postępu rozmów koalicyjnych może nie być już premierem, tu chodzi o Netanyahu, powiedział, że usunięcie egzystencjalnego zagrożenia irańskiego jest kluczowe dla przetrwania państwa Izrael i ważniejsze niż przyjaźń czy relacja ze Stanami Zjednoczonymi, czyli największym sojusznikiem Izraela. No i na koniec kilka informacji, <clears throat> jeśli chodzi o sprawę, która dominuje na świecie od ponad roku, czyli no, nie mogłem się powstrzymać, koronawirus. Pierwsza ciekawa informacja brzmi tak, że jeden z naukowców Massachusetts Institute of Technology, czyli bardzo prestiżowa uczelnia amerykańska, wykonał pewne badanie i doszedł do następujących wniosków. Już je czytam po polsku, fragment artykułu. Dziesiątki badań pokazują, że zamknięcia, czyli te słynne lockdowny, były nieskuteczną odpowiedzią na pandemię. Lista tych badań właśnie się wydłuża. W maju bieżącego roku You Young Gu, inżynier i badacz danych z MIT, opublikował dane pokazujące, że restrykcje rządowe nie były powiązane czy skorelowane z niższą śmiertelnością z powodu COVID w Ameryce. Ograniczenia rządowe były jednak skorelowane z wyższym bezrobociem. I cytat z tego naukowca: w USA nie ma korelacji pomiędzy śmiertelnością z powodu COVID a zmianami w stopie bezrobocia. Jednak niebieskie stany są znacznie bardziej narażone na wyższy wzrost bezrobocia, napisał Gu, twórca strony COVID-19 Projections.com, która jest poświęcona modelowaniu pandemii. Więcej ograniczeń w danym stanie amerykańskim nie jest powiązane z mniejszą liczbą zgonów spowodowanych przez COVID-19. Jednak więcej restrykcji jest powiązane z wyższym bezrobociem.
Prawda? Ciekawe. I tu jeszcze strona, na której pod tytułem, no tytuł artykułu na tej stronie Lockdowny nie kontrolują koronawirusa, dowody. I tu mamy wypisanych kilka, kilkanaście, nawet jeszcze tego nie przeglądałem, różnych badań, które właśnie pokazują skuteczność, a raczej niską albo wręcz jej brak lockdownów, jeśli chodzi o zapobieganie rozprzestrzenianiu się koronawirusa. Kolejny bardzo interesujący mnie osobiście stronka, tym razem strona, to jest strona opisująca, pokazująca badania, które toczyły się i toczą na świecie na temat skuteczności różnych leków mających działać przeciwko COVID i okazuje się, że większość z tych leków, których nazwy tu są podane i można kliknąć w odpowiednie badania, pokazuje, że we wczesnym stadium COVID te leki są bardzo skuteczne w zwalczaniu tej choroby. Szkoda, że główne media nie podejmują tego tematu. <clears throat> Kolejna ważna informacja z frontu z walki z COVID to z prestiżowego, znanego periodyku Nature. I tytuł bardzo pocieszający. Miałeś COVID, no to prawdopodobnie będziesz wytwarzał przeciwciała do końca życia. Fragment tego artykułu, ja czytam pewne fragmenty, prawda? Warto oczywiście czytać całe te artykuły, ale żeby nie okazało się, że ja może coś przekręcam czy wyrywam z kontekstu, ale trochę też nie mam czasu, żeby je wszystkie do końca czytać. Wybieram takie esencje i tutaj właśnie w tym artykule jest tak: wiele osób zarażonych SARS-CoV-2 prawdopodobnie będzie wytwarzać przeciwciała przeciwko wirusowi przez większość swojego życia. Tak sugerują naukowcy, którzy zidentyfikowali długo żyjące komórki produkujące przeciwciała w szpiku kostnym osób, które wyzdrowiały po zakażeniu wirusem COVID-19. Badanie to dostarcza dowodów na to, że odporność wywołana infekcją SARS-CoV-2 będzie wyjątkowo długotrwała. Jak mówi Menno van Zelm, immunolog z Uniwersytetu Monash w Melbourne w Australii, implikacje są takie, że szczepionki będą miały tak samo trwały efekt. I jeszcze na koniec kolejny, jeszcze nowszy, bo ten, który cytowałem przed chwilą, jak widzicie, jest z 26 maja tego roku, a dosłownie 2 dni temu ukazał się kolejny artykuł, bardzo ważny, podsumowujący pod tytułem 6 miesięcy szczepionek COVID, czego nauczyło 1 700 000 000 dawek, czego nauczyło naukowców. Tu są pewne różne podsumowania, tak, ile dawek w poszczególnych krajach zaszczepiono, czy tam zaaplikowano, jak dobrze działają te szczepionki w realnym świecie. Ja tego nie czytałem, tego wszystkiego. Mnie najbardziej interesowało akurat właśnie znów kwestia przeciwciała, czyli jak długo trwa ochrona przeciwko tej chorobie. I ciekawy fragment tego artykułu, który w jakiś sposób jest też komentarzem do tego pierwszego. Mianowicie czytamy tak: 6 miesięcy to zbyt mało czasu, aby zebrać dane na temat trwałości reakcji na szczepionkę. Ale wkrótce mogą pojawić się dane od uczestników badań klinicznych, którzy otrzymali pierwsze dawki w lipcu zeszłego roku. W międzyczasie niektórzy badacze szukają wskazówek w naturalnej odporności, czyli tej nabytej po przechorowaniu COVID-u. I badania przeprowadzone na ponad 25 tysiącach pracowników służby zdrowia w Wielkiej Brytanii wykazało, że zakażenie SARS-CoV-2 zmniejszyło ryzyko ponownego złapania wirusa o 84% na co najmniej 7 miesięcy. Jeden z badaczy twierdzi, że w nieopublikowanym badaniu przeprowadzonym z kolei w Katarze stwierdzono około 90% ochrony przed ponownym zakażeniem aż do roku po zakażeniu się SARS-CoV-2. Wydaje się to sugerować, że odporność przeciwko temu wirusowi jest naprawdę silna, mówi ten człowiek. Jestem optymistą, że odporność poszczepienna będzie trwać dłużej niż kilka miesięcy i dłużej niż rok. Miejmy taką nadzieję. Ale z kolei Mehul Sutar, immunolog wirusowy z Emory University w Atlancie, obawia się, że odporność wywołana szczepionką nie będzie tak trwała jak odporność z naturalnej infekcji. Sutar mówi, że on i jego współpracownicy stwierdzili, że poziom przeciwciał spada szybciej u osób zaszczepionych szczepionką Moderna niż u tych, które zostały zakażone wirusem. Przeciwciała nie są jedynym wyznacznikiem odporności, mówi, ale wyniki tego niepokoją. Jestem trochę zaniepokojony, że szczepionki nie były tak wytrzymałe w generowaniu bardziej trwałych odpowiedzi przeciwciał, mówi Sutar. Kiedy weźmiemy pod uwagę warianty, dla mnie jest jasne, że będziemy potrzebować dawki przypominającej, czyli tej słynnej trzeciej dawki. No, niech każdy sobie tam wyciąga własne wnioski. W każdym bądź razie uważałem, że warto podać te wiadomości. Także, kochani, cóż, to by było tyle na dziś. Jeśli podobają się Wam moje filmiki, to powiem jak rasowy youtuber, subskrybujcie, dawajcie kciuki i udostępniajcie znajomych. Pozdrawiam. Do następnego filmiku.